Cześć, zapraszam Was dzisiaj na nietypowy film i szczerze mówiąc sama jestem ciekawa, jak to wszystko mi wyjdzie, ponieważ podjęłam się pewnego wyzwania makijażowego. Mianowicie cofniemy się tutaj dzisiaj wspólnie w czasie i ja przedstawię Wam w całej okazałości, jak wyglądałam, jak malowałam się, może tak, 5 lat temu. Jakieś 5 lat temu, ponieważ to były czasy liceum, taki okres dość burzliwy, dużo się zmieniało w życiu, dużo się też przechodziło i ten makijaż również nie do końca zawsze był w porządku, dlatego dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak to u mnie się przedstawia. Plus dla mnie za to, że nie używałam zbyt wielu kosmetyków, zbyt dużo na siebie nie nakładałam. Teraz jest tego więcej, ale to też ze względu na budżet, na dostępność kosmetyków i przede wszystkim na wiedzę, ponieważ no kiedyś w czasach liceum nie mogłam sobie pozwolić na takie kosmetyki jak teraz, na taką ilość i tak dalej. Myślę, że mnie rozumiecie. Porównując do obecnych czasów, do tego jak to wygląda teraz wśród nastolatek, moja makijażowa przygoda zaczęła się stosunkowo późno, ponieważ to był okres między 18 a 19 rokiem życia, kiedy te kosmetyki dopiero zaczęły mi wpadać w rękę, takie konkretniejsze. Zaczęłam używać podkładu, jakiś bronzer chyba już wleciał, czy puder, a wcześniej to były tylko takie nieświadome podloty. Nie miałam pojęcia bardzo długo, że istnieje coś takiego jak YouTube, jak vlogi urodowe. Zupełnie nie zdawałam sobie z tego sprawy. Może dobrze i może niedobrze, ponieważ mogłam tych błędów zrobić więcej, ale mogłam wcześniej się czegoś nauczyć. Ale wydaje mi się, że jest ok, coś z tego wyciągnęłam. Dopiero na studiach tak naprawdę zaczęłam się interesować makijażem, dopiero zaczęłam wkręcać się w tego YouTube'a i cieszę się, że tak się stało, bo ogromną wiedzę zaczerpnęłam właśnie stąd i osoby, które mają obecnie po 16-17 lat, mają to szczęście, że takie filmy się pojawiają i pomagają, a wcześniej to nie było jeszcze tak moim zdaniem popularne. Najpierw chciałabym Wam przedstawić wersję mnie jako 17-latki, także cofamy się zupełnie i później pokażę Wam, jak to wygląda w przyspieszonym tempie mniej więcej teraz. Zaczynamy. Pierwsze, o czym chciałabym Wam powiedzieć, to to, że długo nie używałam żadnego podkładu. W ogóle, tak jak powiedziałam, mój makijaż bardzo późno się tak rozwinął w jakimś stopniu lepszym bądź gorszym, ale zaczynał się rozwijać. Wcześniej to był krem BB albo nic. Często użyłam tylko tuszu do rzęs i to tyle, będąc jakoś w pierwszej liceum. Później zaczęłam kombinować i kombinowałam z kremem Under 20, który mam teraz w szufladzie Czasami go jeszcze używam, jak jestem chora czy coś takiego, on jest w miarę lekki, chociaż konsystencja jest dosyć gęsta. I jak to wyglądało, kochani? Żadnych pędzli, bo na to nie było kasy. Sporo tego się wylewało na rękę, nie wiem, czy tu nawet, kurczę, nie przesadziłam. I po prostu robimy sobie z tego krem. Ale śmiesznie będzie. Proszę Was o ogromny dystans, będę się patrzeć w podgląd, bo nie mam lusterka, kolejne mi się zepsuło. I oczywiście nie omijamy tutaj ust, nie wiem, dlaczego to robię. Robimy to wszystko tak. Dlaczego by nie? Przecież trzeba tę skórę nawilżyć, ona musi być przecież... O Boże, wyglądam <laughs> jakbym miała machę. Pamiętam, że koleżanka raz mi powiedziała, że źle mam podkład rozprowadzony, bo nie doszłam tutaj do linii włosów. No cóż, tutaj jakoś się nie skupiamy nad szyją, słuchajcie. No mogłabym to bardziej <laughs> wyblendować i zaraz to zrobię, bo aż tak źle to nie <laughs> wyglądało. Ale słuchajcie, no zaraz to zrobię. No nie miałam pędzla, nie było na to budżetu niestety, bo zbierało się raczej na karty za 5 zł, na doładowanie, żeby móc pisać SMS-y, uprzednio je wykupić. O Boże, no nie. Ja nie mówię, że aplikacja dłonią jest jakaś zła, ponieważ ja też często podkład nakładam dłońmi i broń Boże ścierać tutaj ten podkład krem z ust, ponieważ przecież chodzi nam o te blade usta. No i nie zwracajcie uwagi tutaj na różnicę, ponieważ ona jest kosmiczna teraz między twarzą a dekoltem, resztą ciała. No ale nie skupiajmy się na tym, ponieważ i tak bywało, ale w drugą stronę. Raczej był taki moment również mnie, że odkryłam puder i po prostu chodziłam jak pomarańczka taka typowa. Także bierzmy to z dystansem, nauczyłam się już to ograniczać, <laughs> więc plus dla mnie. Chciałam się opalić i byłam pomarańczowa na buzi. Fajnie to wyglądało, ciekawa jestem, pośmiałabym się teraz na pewno. Dobrze, to by było na tyle. Teraz czas na co? Dużo tego nie było naprawdę. To była moja podstawa, mój rdzeń makijażu. Teraz zrobiłabym chyba brwi. Jeśli chodzi o brwi, to też była katastrofa i po prostu masakra, liczna masakra porażek. Ja często brwi miałam wycięte gdzieś odtąd, nie wycięte, tylko starałam sobie je regulować i gdzieś tak odtąd je regulowałam. A ta była dosyć normalnie zrobiona, ale to były już skrajne przypadki w wieku 16 lat, coś takiego. Później zaczęłam używać, odkryłam to cudeńko z Essence. Akurat to zmasakrowane pudełko, nie wiem czemu Wam nie pokazuję, bo mam jeszcze drugie.
Tutaj mam wersję nieosypującą i jeśli chodzi o brwi, to też bywało różnie, ponieważ jakoś przed maturą zaczęłam używać właśnie tego cacka i tu były szablony, więc troszeczkę nauczyłam się również wyrysowywać tym pędzelkiem, który tu był dołączony, właśnie ten kształt. Chociaż powiem Wam, że byłam na tyle mądra, że jakoś tam nie przykładałam i nie malowałam takich bardzo grubych, tylko lekko po prostu mazałam tym pędzelkiem, bo bałam się czegoś przerysowanego. Kurczę, ale byłam inteligentna. <laughs> Ale pędzel pierwszy, jaki kupiłam, mam go do dzisiaj. To było już później, jakoś w wakacje przed pierwszym rokiem studiów. Także dobra, nie będę go dzisiaj używać, bo to by było oszukaństwo, już troszeczkę za daleko polecę, ale to był pędzel z Inglota, którego używam do dzisiaj, nawet wczoraj go wyprałam. Niestety nie posiadam tego pędzelka dołączonego do zestawu Essence, ale pokażę Wam ten z Inglota. To jest pędzelek skośnie ścięty, tu już oczywiście wszystko się starło, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, a nie, jestem, to jest numerek 17TL. Bardzo lubię ten pędzelek i dzisiaj się posłużę nim, jak również tym ciemniejszym cieniem. On odrobinę jest za jasny, ale pokażę Wam mniej więcej, jak to robiłam. Wcześniej też kombinowałam z jakąś kredką czarną, przyznaję, ale to był bardzo krótki okres, gdzie ja tylko tak smużyłam, nie wiem, czy to dobre określenie, przejeżdżałam tą kredką leciutko, żeby je przyciemnić. I też nie w jakimś konkretnym kierunku przyciemniałam te brwi. Przyciemniałam, nie wypełniałam. Oczywiście tych pomyłek nie da się odwzorować tak samo, jak kiedyś one wyglądały, bo wprawa już w ręce troszeczkę jest i musimy tutaj wziąć poprawkę na to, ale ewidentnie jest za jasny. I to by było na tyle, jeśli chodzi o brwi. One mogą odbiegać od tamtych czasów, bo nawet regulacja jest inna i automatycznie troszkę inaczej wyglądają. Ja miałam bardziej zaokrąglone, bardziej wyskubane, chociaż nigdy nie miałam jakichś takich tradycyjnych plemniczków, czy tam jakichś długich, cienkich, grubych, raczej nie. Teraz przechodzimy do oczu. Ja tutaj za dużo nie nakładałam, to był tylko tusz do rzęs. Czasami eksperymentowałam również z eyelinerem, gdzie ta kreska nigdy mi nie wychodziła, bo tak naprawdę późno odkryłam w sumie eyeliner, jakoś tak przed pierwszym rokiem studiów, ale nie mogłam zapomnieć o czarnej kredce i chyba to jest największy ból każdej osoby w moim wieku lub starszej. I do dzisiaj też często się to zdarza, że dziewczyny niestety na dolną linię rzęs, na dolną linię, na linię wodną nakładają tę kredkę. I słuchajcie, był taki moment, kiedy próbowałam odzwyczaić się od tej kredki i nie mogłam zrozumieć, Tego, że moje oko tak brzydko bez niej bezsensownie wygląda. Ale udało się na szczęście, myślę, że również pod wpływem YouTube'a, ale pamiętam też taką sytuację w gimnazjum, to był pierwszy kosmetyk, jaki w życiu wylądował na mojej twarzy, bo była jakaś tam dyskoteka w gimnazjum i dziewczyny pomalowały mi właśnie linię wodną kredką czarną i byłam po prostu zachwycona. I sporadycznie takiej kredki później używałam, ale bardzo rzadko. O Boże, boję się. Chyba za bardzo tutaj pojechałam. W ogóle ten podkład, to wszystko mi siedzi teraz w pazurach. Dramat roku po prostu. Najgorszy dzień chyba w moim życiu to dzisiaj <laughs> jest. Ja nie mam nic do kredek czarnych, wręcz przeciwnie, one potrafią bardzo dobrze wyglądać w jakimś fajnym makijażu, ale nie w takim makijażu, w cudzysłowie ten makijaż. Teraz czas na tusz do rzęs. On też nie zawsze się pojawiał, często to było tak, że na tym etapie zostawiałam swój makijaż, ale postaram się jakąś tam maznąć tuszem z Lovely, bo podejrzewam, że był to jakiś tani tusz w jakimś tam też nieokreślonym kierunku. Troszeczkę je tu posklejam, żeby jakieś tu pajęczynki ewentualnie wyszły, pajęczynki, nóżki pajączka, komara, nie wiem jak to się tam mówiło. Powiem Wam, że oglądałam materiały innych youtuberek, jak właśnie nagrały ten film. No i te makijaże całkiem nawet wychodziły czasami, a ten mój to jest jakiś koszmar. Nie dość, że tu w sumie nic się takiego nie dzieje, nie ma tutaj czego pokazywać, to i tak to wygląda beznadziejnie. I chyba te brwi mnie ratują troszkę, przez to, że mają jako taki kształt, moim zdaniem. No to gdybym miała już tak konkretnie tutaj wycięte, czy tam brzydko wyregulowane, to konkretnie bym się cofnęła w czasie. Właśnie sobie zdałam sprawę, że ja nie umiałam się zupełnie malować kiedyś, bo wyglądam, jakbym nagrywała film o błędach makijażowych, a nie o właśnie takim wehikule czasu. Zauważyłam jeszcze to teraz, jak tuszowałam rzęsy. Widzicie to na moich powiekach? Pamiętam, że zawsze mnie to wkurzało, chodziłam i cały czas przecierałam, bo po prostu zbierał mi się ten krem w załamaniach. Czas na usta i tutaj mam trzy kolory, ponieważ nie wiem, który będzie najjaśniejszy. Bo oczywiście usta miały być jasne, praktycznie takie, jakbym maznęła je korektorem, chociaż korektora nie używałam. Wybrałam tutaj taką pomadkę z Flormar. No ona jest świetna, troszeczkę za bardzo różowa, ale i tak beznadziejna na tyle, żebym mogła jej użyć. O matko boska. <laughs> Dobrze.
Powiem Wam, że ta szminka chyba uzupełniła ten makijaż w 100%, sprawiła, że czuję się teraz jak w liceum. Co prawda ona była nie tak chamskim różem kiedyś, bardziej była stonowana, ale innego nie mam, więc nawet i fajnie, będzie śmieszniej, fajnie na pewno wyglądam. Jeśli chcecie wiedzieć, to jest szminka z Flormar. Jaki kolorek, to nie wiem. Napiszę Wam oczywiście na dole, może ktoś się zainteresuje tak wspaniałym kolorkiem. Tutaj mam resztkę, więc ona musi być już dość stara. Nie wiem, czy jeszcze nawet jest dobra, ale na potrzeby filmu dlaczego nie? I słuchajcie, to by było na tyle. Nic skomplikowanego, także tutorial do odwzorowania bardzo łatwy. Jeśli chcecie, to się <laughs> podejmijcie. Powiem Wam tak, apeluję tutaj do wszystkich dziewcząt w przedziale gimnazjum, liceum, czy tam nawet wcześniej, nie róbcie sobie takiego makijażu, jaki mam teraz. Proszę Was, bo to nie wygląda dobrze i chyba sobie teraz zdajecie z tego sprawę, tym bardziej jeśli porównacie mnie do normalnej wersji. Wydaje mi się, że 100 razy bardziej, milion razy bardziej wolałabym chodzić po mieście bez makijażu, niż z takim czymś na twarz. Także tak, macie możliwość teraz zobaczyć, jak makijaż zmienia w ogóle twarz człowieka, bo ja nie wyglądam teraz korzystnie. Może inaczej by to też wyglądało, gdybym tu była jaśniejsza i to by do siebie pasowało, bo teraz czuję się ekstremalnie beznadziejnie. Ale prawda jest taka, że niesamowicie te błędy nas oszpecają. Za chwilę Wam pokażę, jak wyglądam w normalnej wersji, jak zazwyczaj się maluję i różnica jest kolosalna, ale to na plus, bo widać tutaj ewidentnie progres.
Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki inny film Wam się spodobał. Proszę Was bardzo gorąco z tego względu o kciuki w górę. Zapraszam również do konkursu, który ostatnio zorganizowałam. Tutaj wkleję Wam gdzieś link do filmu, z którego możecie dowiedzieć się o szczegółach tego konkursu po prostu. I dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jakieś inne filmy. Planuję tutaj coś zrobić o takiej metamorfozie mojej, właśnie też na podstawie, na przestrzeni lat. Także dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Teraz się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo gorąco za uwagę. Trzymajcie się, cześć!